Now hold on, Rebecca. We got this. Don't worry.
Ej, nie postrzel jej!
She told us that she was out there alone, bit by a dog.
What? And you just believed her? You should have put her out of her misery right there.
Ja nie pracuję z nikim.
Dog bite my
I'm not.
Keep your finger off the trigger, boy.
Whoa! Whoa! What the fuck?
You idiot! Every lurker for five miles probably heard that.
You're the one telling me to fucking shoot her.
Everybody just calm down for a second.
Clementine, you okay?
I'm not. I'm not working for anyone. Oh, I don't know what you're talking about. I just need help.
We got a doctor right here, okay? He'll have a look. Now what the hell is wrong with you people? Okay, she's just scared.
We're all scared, Luke. Don't act like we're the ones being irrational because we don't buy this bullshit story.
No way she survived out here on her own. Why are we even arguing about this?
Let me take a look.
Boję się ciebie, ziom.
It's okay. Go ahead, he's a doctor.
You don't say. Tutaj nie ma lekarzy teraz w tym świecie.
Damn, that must have hurt.
No, to jest przecież pies.
Hmm. Whatever it was, it got you good.
This isn't how we do things, man. When you're bit, you get put down. End of story. I'm not going through this again.
No one's suggesting that.
We could take her arm off. I know that worked for a cousin down in Ainsworth. We could try that.
It won't do any good. You'll just be making it worse for the girl.
It's crazy. No one's going to volunteer to do that.
I would.
Do niego.
If it means saving her life.
Then what? How would we know it worked? Just
You're in charge around here, right? You want to be sure about something like this.
I'm on your side, kid. No need for a guilt trip.
Who's she?
Sarah, what I say, stay inside.
O, to jest... O, mała dziewczynka, poznam nową dziewczynkę, ja jest super.
I don't mean to cause any trouble. I just wanted to find help. But if you let me go, I promise you'll never see me again.
And where exactly would you go?
To find help somewhere else if I can.
Look, I may be in the minority here, but my gut tells me she's telling the truth. It probably is just a dog bite. Probably.
Prawdopodobnie, ale nie jestem pewien, ale proszę, puśćcie ją.
So, what do you think?
Was it a lurker?
A bite like that could be anything. Only one way to find out.
How?
We wait.
O, poczekamy i bardzo dobrze.
By tomorrow morning, if the fever's set in, we'll know if she's gonna turn. In the meantime, we can lock her in the shed.
What about my arm? It needs to get cleaned and, and stitched and bandaged.
The girl is in bad shape, Carlos.
We have all that stuff inside the cabin. We could probably get by with it.
Alvin, please.
But yeah, we can't do nothing.
I'm not wasting supplies on a lurker bite.
<laughs> Zgaszony czarnuch.
If it turns out you're telling the truth, I'll clean it and stitch it up for you in the morning.
But...
I'm sorry. It's the best we're gonna get.
Finger off the trigger, son.
I ain't your son.
Don't be like that, man.
It's all right.
Skurwielu.
Boy's got his mom's temper.
Come on.
This is just a waste of time. You'll see. And when she turns, I ain't gonna be the one cleaning up the shed.
My arm really hurts.
No,
I don't know what to tell you except hold out the best you can. We'll see what we can do in the morning.
If I make it until then, maybe you could get me some supplies?
I wish I could. I really do, but it's too risky. Sorry.
Matko Boska, i nikt nie lubi tej dziewczynki, ponieważ została ugryziona przez pieska. Ale w sumie pojawiła się znikąd i dlaczego mieliby jej pomóc? W sumie rozumiem ich reakcje i bardzo dobrze są dobrane według mnie przez Telltale Games. No, okej. To czekamy do rana.
Why are we doing fucking dumb? Because it's safer this way, and I'd rather be sure.
Yeah, safer.
I can't believe this. You're gonna be fine. You're gonna be fine.
Okej, to postarajmy się rozglądnąć po tej szopie, co tutaj takiego ciekawego jest. E, jakieś podziurkowane gówna, nie wiem, co to może być, nie mam zielonego pojęcia. E, to jest ta, kurde. To jest do kluczy, do miarka jakaś taka, coś się sprawdza. Już nie pamiętam, jak to dokładnie się profesjonalnie po polsku nazywa. Ale kij z tym, e, z narzędziami, nic tutaj nie ma poza
Not much left in here. I guess if I have to, I can use this for stitches.
Stitches, nie mam pojęcia, co to jest, okej. Tu już mój angielski wymięka, ponieważ nawet po polsku nie wiedziałem, co to jest.
A, nic ciekawego. Może coś w tym znajdę. E, w tej butelce. Boże, butelce. <laughs> Beczce. Nic. Mam jakiś stitches. To są jakieś sznurki chyba najprawdopodobniej. Młotek, po który się wespnę, czyli podskoczę i spróbuję go ściągnąć. Chociaż się nie udaje mi. Koło ratunkowe, spoglądnijmy na nie. Zawiedziona jestem, bo nic nie mogę na nim znaleźć. Ale patrzcie, tutaj są jakieś dziwne wzorki. A, to pewnie od kurzu, że kiedyś tu były ten, narzędzia. Albo nie, to jest chyba specjalne wzorki, co gdzie powinno leżeć. A, nie mam już pojęcia. Never mind, sprawdźmy. To jest... Aha. Jakiś ten... Właśnie, żeby mógł się wespnąć. To była półka taka, stół, na którym się zazwyczaj kładło narzędzia. To mi przypomina troszeczkę... Ała! Ała, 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 ała! Klimaty Dead Rising. Jak do takich wchodziliśmy pomieszczeń i tworzyliśmy sobie nasze bronie. A, jeszcze na tą rękę spadła, kurczę. Um, dobra, podnieśmy to. No i weźmiemy młotek i wydostaniemy się już, widzę nawet którędy, tamtędy. Oczko spoczko. Czas iść i do góry młotkiem to rozwalić. No. Jak to? Dobra, no i podchodzę. No nie udaje się. No i teraz młotkiem trzeba by to... Aha, trzeba kliknąć na ten młotek. Ja kiedyś to po prostu w tym starym The Walking Dead, w tym pierwszym epizodzie, boże, pierwszym epizodzie, pierwszym sezonie, e, to wystarczyło, kurczę, po prostu jeden, dwa, trzy wcisnąć. I teraz z buta. No i wychodzimy. No, myślę, że będą mnie trzymać w tym. No i chuja. Ja jestem czwana bestia.
They have a doctor. He's gotta have stuff for stitches.
No. O, o, zombie. Trzeba się jakoś zakradnąć. Like a ninja in Call of Duty Ghosts. Muszę jakoś znaleźć tutaj do domu wejście, do kabiny. I muszę sobie znaleźć trochę świec. I tak dalej. Przez okno. Zero.
Come on.
Nie da rady. A zombie jest bardzo blisko mnie. I pewnie będzie tak jak poprzednim razem. Ja będę coś tu niuchał, niuchał, ono będzie podchodzić. Aż w końcu mnie złapie.
Ow. I think it's getting worse.
Złapie mnie, no i ktoś mi przyjdzie z pomocą, zamkną mnie z powrotem w tym domku. No i tak w końcu zakończy się ten wątek.
Tu nie sięgam. Okej, tu też pewnie nie sięgnę. No to trzeba zakradać się gdzie indziej. O, tutaj jest jakaś taka... Takie, tak, jakieś takie małe drzwiczki. E, sprawdźmy, co to jest. Da się to odsunąć? Oczywiście, że się nie da. Przecież to jest... A! Gwoździe, to je wyciągnę. Mam przecież młotek. O. Hopla. I hopla. Idzie jeden. Podnoś to, podnoś to, podnoś to. O, bo to takie małe jest. Nie no, skradać to ona się potrafi. Jeszcze te umiejętności.
House meeting in five minutes. That, that's it. It won't take long. There's a few things we need to discuss.
Fine.
No, starajmy się tym. W sensie tym nożyczkiem cokolwiek zdziałać. Ku, no. Okej. I ściągnąłem. Spoczko. I wchodzimy tam.
I've already made my decision.
Well, Luke has more to say, I guess. Where's Sarah?
She's got her book. She doesn't need to be a part of this.
Pewnie prawdopodobnie będą chcieli przedyskutować to, czy zabić tą dziewczynkę, czy nie. Haha. No, tutaj jakoś działa to. No. Um, co ja tu miałem znaleźć? Już e, nie pamiętam dokładnie. Ale never mind. Never, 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 never mind. O kurczaki. Podsłuchajmy, co oni mają do powiedzenia na mój temat. No.
Come on. There's no way.
She could be. We don't know.
She's connected to somebody. There's no way she's out here by herself.
She said she's out here alone.
Yeah, right.
Whoever she's with, they'll probably come looking for her.
Great. They show up and we've got her locked in the shed.
You think we should bring her in here?
No, I'm just saying it wouldn't look too good. It's just a precautionary measure. Anyone else would do the same.
No.
You really think Carver would come after us?
You think he wouldn't?
He's not exactly the type to let things lie.
What happened, happened. There's nothing we can do about it now.
Let them come. I really don't give a damn.
What? I don't.
Okej, czyli że prawdopodobnie będą chcieli e, mnie zabić, jeżeli się przemienię i będą walczyć z tymi, co po mnie przyjdą. A, czyli że mam wszystko podsłuchać, żeby oni pewnie mnie znaleźli. Co za głupota.
You knew she was bit.
What were we supposed to do? Huh? Leave her out there to die?
Better her than us.
You'd have done the same thing.
It wasn't the brightest idea.
Oh, and firing your rifle was, huh? Next time we'll just put up a neon sign so she knows not to run.
Where you going, huh?
I want to get my sweater.
We'll be done in a minute.
Dobra, muszę chyba uciekać. Czy w ogóle co ja tu miałem znaleźć? E, miałem znaleźć wejście do tej kabiny całej. Um, a, pauzę, kurczę. Ale e, chyba tędy pójdę. Będzie to całkiem w porządku? Powinno być. Okej. To jest chyba pokój tej małej, która wyszła wcześniej. Jakiś ptaszek, kaczuszka. Wygląda to mi na kaczuszkę.
Duck.
Tak. No i bardzo dobrze, powiedziała dog, dog. Tutaj jakiś spis dziewczynek. O! Żeby ktoś wyszedł stamtąd. No, powolutku chyba. No, zaglądnijmy jeszcze raz, jeszcze raz posłuchajmy. Bo nie mogę tam iść. O, i hop do góry.
And you're telling us it was a dog?
Yeah, yeah, I know it sounds crazy, but look, for whatever reason, I think she's telling the truth.
Look, there's no point in arguing about it now. She's in the shed, she's not gonna hurt anyone. We'll just see what's what.
<laughs> Na pewno nikogo <laughs> nie skrzywdzi i na pewno jest w szopie.
The girl could really die.
If the infection spreads, anything's possible. It could definitely get a whole lot worse for her.
Don't we have penicillin?
Or something that could, you know, stop the infection from spreading?
Ale nic nie pomaga rozprzestrzenianiu się.
We're not wasting anything on her. What if one of us needs it?
Look, I'm just saying we can help her, that's all.
We need to think of ourselves first. That's just the way it is.
We can't just let her die.
Not if there's something we can do.
Aha, czyli że raczej oni będą dyskutować cały czas o tym, ee, czy ta, czy mnie zabić, czy nie. I ja powinienem zająć się bardziej rozważnymi rzeczami. Chociaż tego teraz nie robię. Eee, I powinienem pewnie wyjść stąd prawdopodobnie. Eee, sprawdźmy. A no tak, bo tam jest wejście do domu w takim razie. Aha, i to przez kuchnię trzeba przejść, żeby iść dalej. A. Aha, to wystarczyło tyle. No okej. Wszystko spoczko. Eee, no to wejdziemy tędy, postaramy się głównym wejściem. Skoro tym dolnym nie wyszło nic. To oni pewnie prawdopodobnie rozmawiają, chociaż e, spróbuję tutaj otworzyć okno i zobaczyć, e, czy dam radę. Oczywiście, że nie. No kto normalnie zostawia... <laughs> No, tak samo jak ja zareagowała. To normalnie zostawia otwarte okna. Okej. Chodźmy dalej. E, tu jest ten pokoik z kaczuszkami. Tu się wchodzi. Ło. No, zamknięte. Of course. Um, nie czaję. To dlaczego ten? Aha. To w takim razie trzeba zejść dołem. No. Nie ma innego wyjścia. Trzeba tam jakoś podsłuchać ich albo coś. Tak? W ogóle co ja mam znaleźć? Jaki jest obiektyw tego całego przedsięwzięcia? Bo ja tutaj tak krążę bez celu, krążę i krążę i krążę, a nie mam wciąż pojęcia, co jest głównym moim, jakby powiedzmy, celem. Trzeba było znaleźć jakieś świece i tak dalej, chociaż nie można iść już e, poza pewien obszar. Można poruszać się tylko tą ścieżką, e, która i tak nie jest rozległa. Dojść tutaj. Można spojrzeć na tą dziurę. Nic poza tym, ten dom jest całkiem masywny i całkiem duży i powinien mieć gdzieś wejście na piętro, które pewnie pojawia się gdzieś e, tu. Tędy już nie ma sensu iść. Tu nic nie znajdę. Idę jak jakiś pieprzony zombie. Idę, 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 idę. Nic ciekawego nie widzę poza wejściem tutaj. No i ała, ała, co jest? Czemu nie działa? Ja tego już za bardzo nie czaję. No okej, wejdźmy tutaj. Jeszcze raz.
Ech, powinien być taki fragment, kiedy... Aha, i tu jest wejście tam dalej. Na górę, na schody. Czas, kiedy oni rozmawiają, powinienem móc być w stanie tam wejść. I byłem cały czas w stanie tam wejść. Boże, ale ślepy jestem. No, idź na górę, ty tępa babo. Wchodź, wchodź. Gone fishing. Aha. Co tu ma? Bedroom. Jakieś sypialnie. Ciekawe, czy ktoś tam jest.
You're not supposed to be in here.
Nie powinnaś tu być.
I can be anywhere I want. Go away and don't tell anyone or else.
The fuck it is here?
Get it?
I... Yeah, okay.
E, Zaraz, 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 zaraz.
I'm sorry, I won't say anything.
O, o co chodzi tutaj z tym?
I'm sorry. I just thought maybe we could be friends. Please don't tell my dad I talked to you.
Help me and I won't tell him. I... I'm hurt. Please help me.
Uh, well, I shouldn't. What happened to you?
A dog bit me.
Sounds scary. I bet it hurt.
Ale o co chodzi? Dlaczego tutaj ten gość stoi? Co jest? Zbugowało się coś. Kurczę.
I could die if I don't take care of it. Do you understand? I need something to clean it with, bandages, and I need to sew some of it up. It's too deep.
My dad says we're out of real bandages, but I know where to get something to clean it. That's what this supplies. I'll help you.
Good.
No i dobrze.
Thank you.
Poprawnie, prawilnie.
Sarah,
I'm Clementine.
I'm Clementine.
we're friends, right? We can be best friends. I haven't met another girl my age since way before. It's hard to be the only girl, you know? Rebecca's okay, but she's old. And that's it.
Yes, we are friends.
Promise?
<laughs> Na pewno.
It's important. Friends have to trust each other, no matter what. Do you promise or not?
I promise.
I promise.
Dobra, będziemy przyjaciółmi.
Me too. Friends.
O Boże. No patrzcie, jak się zbugowało. Co za gra.
A pinky swears forever.
Howdy ho.
I'll see if I can find the stuff my dad uses when I get a cut. Let me look around.
Czyżbym ją oszukiwał? Czyżbym w przyszłych epizodach miał ją zamiar pozostawić?
I think this is it.
Prawdopodobnie.
That'll work. You can't do it here, though. Someone will find you.
Don't worry, I won't.
W sumie dzięki. Już uciekam i to jest ostatni raz, kiedy będziemy przyjaciółmi.
Thanks, Sarah.
A ja wciąż nie rozumiem, po co w ogóle e, tamta osoba tam stała. Ale okej. Needle and bandages. Okej. Bandaże jeszcze muszę jakieś znaleźć. I nitkę. Um. Oh, scary. Jakąś nitkę potrzebuję. No bandaże to raczej powinny być e, właśnie gdzieś tutaj. Chociaż, tak patrząc, to kurczę, widzę tylko nitkę. Czy raczej, przepraszam, igłę, kurczę.
It's clean.
O to mi chodziło od początku. O igłę.
I'll still need some bandages, though.
No właśnie, no jeszcze tylko bandaże znaleźć i pewnie będą w, e, może tu. A może i nie. Nic tu nie ma.
They have to have medical supplies around here somewhere.
Dobra, to wyjdziemy, wejdziemy jeszcze do jednego pokoju, bo gdzieś go tam e, widziałem.
That man sometimes he's sick.
O, o, idą. To wiadomo, gdzie się schowamy. Nie mają wody prawdopodobnie.
Damn it.
What the fuck?
Just need to have this baby. <laughs>
E, mają wodę.
Let it be okay. And let it be his.
Jak w The Walking Dead. Niczym w serialu. Z um, umrze wraz z dzieckiem. A może dziecko narodzi się zombie również. Tego nie wie nikt. Chociaż jak wiemy, każdy jest zarażony. Chyba nawet w tej serii komiksowej każdy jest zarażony. W sensie, że ta choroba jest już w każdym, tylko że um, rozprzestrzenia się, kiedy jest za duża jej dawka tych chyba całych wirusów krwi, e, bądź kiedy dany osobnik ginie. <clears throat> Są dwa warunki. No i proszę, o co kaman? E, totalnie tego nie czaję. Co się tu stało? Co się tu zbugowało? Ale okej.
Not exactly bandages, but they should help stop the bleeding.
Dobra, nie do końca bandaże, ale okej. Zegarek.
Nie no, nie, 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 nie. Back out, nie będziemy nikogo okradać, spokojnie. My nie jesteśmy złodziejami. Bot game. My chcemy tylko po prostu coś e, sprawdzić. E, co oni tu posiadają. I potem zaraz szybko uciekać, po prostu wyjść, nic więcej. Okej. Spadamy stąd. Teraz wracamy do e, naszej szopy, naszego pięknego pokoiku. I idziemy zabandażować oraz uleczyć naszą ranę. Między innymi zaszyć ją. A! Nieprzyjemne. No nie idź do góry, kurczę, co ja zrobiłem? Wycofaj, wy... nie idź do góry, wycofaj. Back out, back... No nie, muszę ponownie wyjść do góry i potem zejść. Żadne klawisze nie działały, żeby kurczę go wycofać. Cholera! W dół. Ale już! Nieposłuszna dziewczynko. Move on to the next chapter. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. No okej. Okay. Ponownie ten zbugowany cały, w sensie zbugowany, że nie wiadomo gdzie iść. Ale jak na razie zapowiada się całkiem przyjemnie pierwszy epizod. Jest, no przednio, trzeba przyznać. Ciekawi mnie w ogóle, ile to będzie trwać.